Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Złota myśl o pokorze. Matko Najświętsza, Tobie dedykujemy ten cykl audycji. Prosimy Cię bardzo, uproś nam u dobrego Boga dar pokory, której tak bardzo potrzebujemy. Mistrzyni życia duchowego, módl się za nami.
Strzeżcie się jako największego złego sądzenia cudzych uczynków. Starajcie się wręcz tłumaczyć zawsze na dobrą stronę wszelkie słowa i uczynki drugich, wyszukując z miłością, co by mogło być na ich usprawiedliwienie i obronę. A gdyby było rzeczą niepodobną bronić uczynku widocznie złego, starajcie się, ile możności, zmniejszać jego winę, przypisując według okoliczności albo nieuwadze, albo omyłce, albo mocy pokusy, albo innej podobnej przyczynie, co się stało. A przynajmniej starajcie się już więcej o tym nie myśleć, jeżeli położenie wasze nie nakazuje tego, abyście złemu zaradzili. Takie postępowanie jest również źródłem, i to najobfitszym, prawdziwej pokory.
Zaczerpnięte treści pochodzą z dzieła Złota książeczka o praktyce pokory. Pełną wersję dzieła i audiobook nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.